Jak wykazałem poprzednio, Pismo Święte pokazuje, że istnieje dwóch prawdziwych wszechmogących bogów. Bóg i Ojciec Pana Jezusa oraz nasz Bóg i bezpośredni Ojciec, jakim jest Pan Jezus Chrystus. Jednak jak to się ma do biblijnego stwierdzenia, że Bóg jest jeden? W Księdze Powtórzonego Prawa bowiem czytamy: Słuchajże, Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jeden jest. Będziesz tedy miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego i ze wszystkiej duszy Twojej i ze wszystkiej siły Twojej. Wyraźnie zostało tutaj powiedziane, że Izrael ma jednego Boga, którego ma kochać z całej swojej duszy. Problem polega na tym, że ludzie czytając ten fragment często mylą występujące tam słowo jeden ze słowem jedyny. A w języku Biblii to nie jest to samo. Jedyny to po hebrajsku jachid. I w odniesieniu do Boga w Starym Testamencie to słowo w ogóle nie występuje. Tutaj zostało użyte hebrajskie słowo echad. Echad, które oznacza pierwszego w kolejności, bądź jednego spośród sobie podobnych. Tego samego słowa użyto na przykład we fragmencie, w którym Pan wyjmuje jedno z żeber Adama. W 1 Mojżeszowej 2:21 czytamy: Tedy przypuścił Pan Bóg twardy sen na Adama i zasnął, i wyjął jedno żebro jego i napełnił ciałem zamiast niego. Wyjął jedno żebro jego. Wiemy, że Bóg wyjął nie jedyne żebro Adama, tylko jedno spośród innych jego żeber. I tutaj właśnie pod słowem jedno kryje się hebrajskie echad. Tak więc słówko echad, czyli jeden, wskazuje na pierwszeństwo, wyjątkowość, ale w żadnym wypadku nie oznacza, że coś jest jedyne w swoim rodzaju. I tak jak Adam miał wiele żeber i z jednego z nich powstała kobieta, tak samo jest dwóch prawdziwych wszechmogących bogów, Chrystus i jego Ojciec, z których jeden jest tym Bogiem izraelskim, tym dla Izraela pierwszym, którego Izrael ma kochać z całego serca. A kto w objawieniu nazywa siebie onym pierwszym i ostatnim? Kto nazywa siebie tym umiłowanym, naszym oblubieńcem? Oczywiście Pan Jezus. To w nim, jak ta oblubienica, mamy być zakochani bez reszty. Bo to jest właśnie tak jak z oblubieńcem i z oblubienicą. Oblubieniec ma ojca, ale to oblubieniec jest wybrankiem swojej ukochanej. To jego oblubienica, czyli Kościół, ma kochać ze wszystkich swoich sił, bo to on jest dla niej na pierwszym miejscu. Jest tym pierwszym, czyli echad, ale nie znaczy to, że jest jedynym w swoim rodzaju, bo jest jeszcze jego ojciec.
I tak to wygląda w języku hebrajskim. Bóg izraelski, czyli Pan Jezus, jest Echad, czyli pierwszy bądź jeden spośród sobie podobnych. A jak to wygląda w języku greckim? Tak samo. W Ewangelii Marka, oryginalnie spisanej po grecku, możemy przeczytać, jak Pan Jezus cytuje wcześniej przytaczany fragment z Ksiąg Mojżeszowych. A Jezus mu odpowiedział: Najpierwsze ze wszystkich przykazanie jest: słuchaj, Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jeden jest. Przetoż będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego i ze wszystkiej duszy Twojej, i ze wszystkiej myśli Twojej, i ze wszystkiej siły Twojej. Toć jest pierwsze przykazanie. Tak więc w greckiej Ewangelii Marka czytamy, jak Pan cytuje tekst hebrajski. I tam, gdzie w odniesieniu do Boga czytamy jeden, występuje greckie słowo eis, co znów, tak jak hebrajskie echad, nie oznacza jedynego, tylko pierwszego bądź jednego spośród sobie podobnych. Po grecku jedyny, samotny to monos. I tego słowa w odniesieniu do Boga Izraelskiego akurat w tym fragmencie nie ma. Ale to nie znaczy, że greckiego monos, które oznacza sam, jedyny, nie ma w ogóle w Nowym Testamencie. Monos odnoszące się do prawdziwego Boga znajdziemy w tych oto fragmentach. Te fragmenty pokazują Ojca Pańskiego jako jedynego, który jest święty, jako jedynego, który jest mądry i jako jedynego, który jest nieśmiertelny. Ale jakże to, skoro święty, mądry i nieśmiertelny jest także jego jednorodzony syn? Dlaczego wobec tego Ojciec jest tutaj monos, jedyny? Bo apostołowie w tych fragmentach usiłują pokazać, że Ojciec naszego Pana jest Bogiem sam. Sam to znaczy bez czyjegokolwiek udziału. Sam jest święty, mądry i nieśmiertelny. Sam przez się. Od nikogo nie zależy, od nikogo swoich bożych atrybutów nie odziedziczył i przez nikogo nie został zrodzony. Dlatego właśnie w tych fragmentach użyto w odniesieniu do niego słowa sam, jedyny, czyli monos. Ale to, że Ojciec Pański jest jedynym Bogiem istniejącym przez samego siebie, nie znaczy jeszcze, że jest jedynym Bogiem w ogóle. Bo przecież święty, mądry i nieśmiertelny jest również jego Syn, któremu Ojciec dał nie tylko wszystkie te atrybuty, ale także wszelką władzę na niebie i na ziemi. To są wszystko cechy prawdziwego Boga. Dlatego słowo monos, jedyny, trzeba rozumieć w jego kontekście.
Podobnie z obecnym tu fragmentem Ewangelii Jana 17:3, gdzie Chrystus nazywa swojego Ojca jedynym prawdziwym Bogiem. Nie oznacza to, że Chrystus prawdziwym Bogiem nie jest. Pamiętajmy, że Pan Jezus mówił to w momencie, gdy zrezygnował ze swojej Bożej chwały i był na ziemi jako człowiek. Wówczas jedynym prawdziwym Bogiem rzeczywiście pozostawał jego Ojciec. Ale później, jak wiemy, Pan Jezus wrócił do chwały, którą miał u Ojca przed założeniem świata. I tak oto w niebie przebywa znów dwóch prawdziwych bogów. Podsumowując, wyrażenie jeden Bóg nie znaczy jedyny Bóg. Zarówno biblijna hebrajszczyzna, jak i biblijna greka pokazują, że jeden Bóg oznacza Boga, który ma być dla nas tym pierwszym, najbliższym. A Pismo pokazuje, że tym pierwszym i nam najbliższym jest Pan Jezus Chrystus. I to na Nim ma być skupiona cała nasza uwaga. To w Niego mamy być zapatrzeni tak, jak oblubienica jest zapatrzona w oblubieńca. Bo o to właśnie chodzi w biblijnym wyrażeniu jeden Bóg. Bogów prawdziwych jest dwóch, ale jeden z nich jest nam najbliższy. I jest to ten, za którym stoi majestat Jego Ojca.